Dzień dobry, axa Ubezpieczenia, Rafał Strak w telefonie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, ja bym chciał obliczyć OC.
Oczywiście. Proszę pana, ja mam do pana takie pytanie. Strasznie słabo panu słyszę i komunikacja z panem w tym momencie będzie bardzo utrudniona, ponieważ ma chyba pan słaby zasięg na telefonie. Czy moglibyśmy się umówić tak, że do pana oddzwonię lub też pan dzwoni z innego telefonu?
Ale ja rozmawiam, a teraz już mnie pan słyszy lepiej?
No teraz już lepiej pana słyszę, ale bardzo niewyraźnie.
No, bo ja rozmawiam przez Skype, więc nie wiem, czy pan będzie w stanie oddzwonić.
Dobrze, mogę... A ma pan jakiś telefon?
No, niespecjalnie.
Nie ma pan żadnego telefonu innego.
Ale bo ja bym się chciał tylko zorientować tutaj o OC.
Dobrze. Znaczy taką składkę można sobie również wyliczyć na internecie, ale oczywiście jak pan chce, żebym panu obliczył tę składkę, to mogę. Zajmie mi około kilku minut. W tym czasie zadam panu kilka pytań dotyczących głównego kierowcy i technicznych wozu. Czy mogę kontynuować, czy woli pan sobie obliczyć taką składkę na internecie?
No bo ja nie wiem, czy na internecie <laughs> jest taki kalkulator.
Jest.
Bo ja tu mam taki trapez, widzi pan, i tu mam OC właśnie, taką wysokość. I tu mam różne długości i nie wiem, jak to policzyć.
Jakie długości?
No, boków w trapezie. I jedno jest właśnie OC i było pisane, że państwo liczą OC.
Dobrze. Rozumiem. Proszę pana, to jest pierwszy kontakt z naszą firmą. Powie pan mi, skąd pan się dowiedział o naszej firmie?
Proszę?
Pan powie mi, skąd pan się dowiedział o naszej firmie.
W telewizji są reklamy, że jedzie taki chłopek i coś tam pokazuje.
<laughs> Dobrze. Auto, o którym mówimy w tym momencie, jest samochodem posiadanym, dopiero co kupionym, jeszcze nie kupionym.
No, jeszcze nie kupiony.
Mhm. Od kiedy ochrona miała się rozpocząć?
Proszę?
Halo? Od kiedy ochrona samochodu?
Halo?
Od kiedy miałaby się ochrona samochodu rozpocząć?
No może być od jutra.
Czyli od jutra, tak? Jest to pojazd osobowy ciężarowy składak.
Składak.
Składak. To na ten rodzaj samochodów będzie u nas bardzo nieatrakcyjnie.
Tak.
Proponuję panu, że będzie za drogo, bo pan za dużo zapłaci i proponuję tutaj, żeby pan poszedł do innej firmy ubezpieczeniowej.
Nieatrakcyjnie, tak? No, może oni mi to obliczą lepiej.
No.
Dobrze, to...
Dziękuję panu za rozmowę i zapraszam w przyszłości. Do widzenia.
Jasne, będę dzwonił. No, do widzenia. Sprawdzimy teraz, czy w link4 mi obliczą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Słyszy mnie pan dobrze?
No powiedzmy, że dobrze. Znaczy chyba lepiej siebie słyszę niż pana, ale no powiedzmy, że jest okej.
Okej. Ja bym chciał policzyć sobie OC.
Jakie auto?
To znaczy to nie do końca jest auto, wie pan, bo to OC jest tutaj w trapezie, bo tutaj pisało, że państwo obliczycie AC, OC znaczy się.
Mhm.
I ja mam tutaj boki w trapezie i właśnie jeden jest OC. I czy pan by mi go pomógł obliczyć?
Tylko, że my mamy ubezpieczenie komunikacyjne, a to, co pan mówi, to ja nie za bardzo wiem, co to jest chyba nawet.
No,
Boki w trapezie. Nic nie rozumiem.
to jest trapez, który nie jest prostokątny.
Co to jest? Okej. No dobra, ale co to jest?
No to jest trapez, wie pan jak trapez wygląda?
No trapez to takie, no wiem, trochę dwie podstawy, dwa boki, no.
No właśnie. I właśnie te dwa boki tutaj mam przedłużone i muszę policzyć takie OC.
No.
Jest taki odcinek OC.
Mhm.
No i właśnie...
<laughs> O co pan chce policzyć? Dobra, załapałem. No chyba nie mam takich zdolności matematycznych, żeby to policzyć.
Aha. No bo ja już dzwoniłem do axa i oni mi też tam nie policzyli właśnie.
No. <laughs> Nie chcieli policzyć?
No nie. A ci gości chyba nie zaczaił, o co chodzi.
No mat. <laughs> Ja teraz załapałem.
No.
Dobre, dobre. No powiem pan.
Czyli wy macie lepszych konsultantów.
<laughs> No to mnie pan rozśmieszył, powiem panu. A już, dobre, dobre. No ale nie, powiem panu, że do szkole już dawno nie miałem matematyki, także nawet chyba nie wiedziałem, jak się do tego zabrać.
No dobra. No to dzięki, dzięki w każdym razie.
No. <laughs> Dużo zdrowia jeszcze, do usłyszenia.
No miłego dnia. Zadzwonię jeszcze kiedyś.
Dzięki.